Lech Poznań zmierzy się z drużyną Cracovii.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Zablokowany ten strzał. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Będziemy dzisiaj świadkami debiutu tego osiemnastolatka. Nie dość, że po raz pierwszy wystąpi w drużynie seniorów, to jeszcze dostał okazję gry od pierwszej minuty. To o czymś świadczy.
Na pewno o kredycie zaufania, ale też o umiejętnościach. Gdyby nie był gotów do zmierzenia się z zawodowcami, to myślę, że nikt by nie ryzykował. W juniorach wyraźnie się wybijał, wybijał się, no i się przebił. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać miejsce w szerokim składzie.
I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Kolejorz traci teraz piłkę. Prostopadłe podanie od Van Amersfoorta. Dobre przyjęcie, może teraz. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Uderza na bramkę, ale strzał zablokowany. Van Amersfoort. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Strzela teraz! Nie może chybić! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Korner dla Kolejorza. Za chwilę wynik remisowy może być już nieaktualny.
Świetnie obroniony ten strzał, choć trzeba przyznać, że właściwie nie był wielkim wyzwaniem. Tym bardziej, że i tak w górze była chorągiewka. Mamy spalonego.
Trzeba powiedzieć, że w ostatnim kwadransie to Lech Poznań kontrolował grę. Wciąż remisują, ale przy takiej postawie nie zdziwię się, jeśli zmiana wyniku okaże się tylko kwestią czasu.
Piłka wrzucana na dalszy słupek. No w końcu bramka! Udało im się! Mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Sędzia pokazuje, by grać dalej. Cracovia przy piłce. Czy to wykorzysta? Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Piłka bezpiecznie w rękach bramkarza. Uderza na bramkę! Piłka przechodzi obok. Zmarnowana okazja na bramkę. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha Poznań. Jean Amaral. Lubomir Szatka dostał piłkę. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Gwizdek sędziego i koniec.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Amersfoort. Ale nic z tego! Górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Głęboka ta centra z narożnika. Gol! Gol dla Cracovii, proszę Państwa. Udało się, wyrównują. Teraz znowu wszystko jest w ich rękach.
Przeanalizujmy tę sytuację raz jeszcze. Tutaj obrona mogła zareagować na pewno lepiej, ale tej główce nie sposób czegokolwiek zarzucić.
Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Van Amersfoort. Ładnie teraz Cracovia, są coraz bliżej bramki. Strzela Van Amersfoort. Wspaniale teraz broni bramkarz. Naprawdę pokazał klasę. Centra w pole karne. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Manchester City zwykle kupuje...
Zrobiło się teraz groźnie.
Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
I zmiana w zespole Cracovii. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Ostatnie pół godziny gry przed nami. No, grając w ten sposób, drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Udane wejście w przeciwnika. Michał Siplak. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Sztab Cracovii przeprowadza zmianę. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo To było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Może być zaraz groźnie. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Kis. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Czy wykorzystają okazję? Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagi zwycięstwa?
Zanosiło się już Tomku na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Zobaczmy, czy Lech Poznań obroni to prowadzenie. Atak Cracovii. Może uda im się doprowadzić do remisu w końcówce. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Pele Van Amersfoort przy piłce. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Sędzia dyktuje rzut rożny, jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ale może teraz będzie szansa. I czy będzie gol? Ale huknął, aż się bramka zatrzęsła.
Tyle, że piłka wylądowała nie po tej stronie siatki, co trzeba. Cóż, szkoda straconej okazji.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Głęboka ta centra z narożnika. Uderzenie poprzeczka i piłka w grze. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech.